Szanowni Państwo, wspaniała wiadomość dla gdyńskich seniorów. Ogłosiliśmy przetarg na modernizację i adaptację budynku dawnej gdyńskiej Jedynki na Centrum Nowoczesnego Seniora. To miejsce obiecane gdyńskim seniorom będzie obejmowało bardzo wiele funkcji, funkcji, które ustaliliśmy w dialogu z mieszkańcami Gdyni. Będą tu m.in. sale warsztatowe, wykładowe, kawiarenka, sale artystyczne, pracownia fotograficzna, pracownia kuchenna, a więc te wszystkie aktywności, które dla gdyńskich seniorów w ich trzecim wieku są ważne, na które chętnie przychodzą, które organizuje Centrum Aktywności Seniora. Już dzisiaj cieszymy się na otwarcie tego nowego obiektu i wszystkich serdecznie do niego zapraszamy.
Nowa siedziba Centrum Nowoczesnego Seniora jest spełnieniem marzeń naszego zespołu i gdyńskich seniorów, którzy od początku brali udział w projektowaniu tego miejsca. Spełni on marzenia nas wszystkich, będzie miejscem kreatywności, rozwoju, aktywności, której do tej pory przez ograniczenia lokalowe nie mogliśmy spełniać. Dodatkową formą aktywności będzie zagospodarowanie terenu zielonego, gdzie będziemy mogli tworzyć pikniki międzypokoleniowe, spotkania i cieszyć się również zielenią wokół naszego budynku.